Porównano partnerkę Kuby Wojewódzkiego do Weroniki Rosati. Dziennikarz odpowiedział w mocnych słowach. Kuba Wojewódzki nie gryzł się w język, odpowiadając na komentarz internauty, który porównał jego ukochaną do Weroniki Rosati. Gwiazdor T V N od jakiegoś czasu spotyka się z modelką Anną Markowską. Kuba Wojewódzki na koncercie z ukochaną. Kuba Wojewódzki pojawił się w środę na Stadionie Narodowym, gdzie odbywał się wyjątkowy rockowy koncert. Na scenie zagrali The Mars Volta, Iggy Pop oraz gwiazdy wieczoru Red Hot Chili Peppers. Lubię imprezy, na których to nie ja jestem główną atrakcją, napisał showman T V N na Instagramie, dodając do swojego posta zdjęcie, na którym pozuje wraz ze swoją ukochaną, Anną Markowską. Internauta żartuje z dziewczyny Kuby Wojewódzkiego. Pod postem Kuby Wojewódzkiego zaroiło się od komplementów w kierunku zakochanej pary. Pojawiło się jednak również kilka żartów, z których jeden odnotowany został przez samego zainteresowanego. Weronika Rosati. To nawet nie jest ona, napisał internauta nawiązując do schematu popularnych memów, a jego słowa najprawdopodobniej zabolały gwiazdora, który postanowił je skomentować. Kuba Wojewódzki odpowiada na zaczepkę. Co miał na myśli internauta? Czy chodziło mu o podobieństwo Anny Markowskiej do Weroniki Rosati? A może o analogię w kwestii związków z dużo starszymi mężczyznami? Choć nie jest to jasne, Kuba Wojewódzki postanowił odpowiedzieć na zaczepkę. Dobre. Szkło kontaktowe szuka pracowników. Zgłoś się, napisał showman, dodając emotikonkę z osobą chwytającą się za twarz, co z pewnością oznacza, że nie było mu do śmiechu.